Gdy urząd zwleka z rozpatrzeniem naszej sprawy, mamy prawo złożyć skargę do organów wyższej instancji.
Jaki jest sposób na opieszałych urzędników? Czy w ogóle jest jakiś sposób?
Trzeba znaleźć jakiś sposób, ponieważ opieszałość urzędników to jest stała nasza pięta achillesowa, więc można się albo skarżyć do instancji wyższej, ewentualnie składać wnioski o przeprowadzenie sprawy bez zbędnej zwłoki.
To znaczy można składać skargę na bezczynność urzędników.
Skarga na bezczynność urzędników. Jeżeli to jest na przykład organ administracji publicznej na poziomie gminy, to organem gotowym przyjąć zaskarżenie jest samorządowe kolegium odwoławcze, w tym, w tym momencie w Krakowie.
A jeżeli jest to na przykład urząd skarbowy?
Jeżeli jest to urząd skarbowy, to możemy wysyłać pismo do Izby Skarbowej w Krakowie, ewentualnie od razu do dyrektora Izby Skarbowej.
A w jaki sposób napisać taką skargę na bezczynność?
Należy uzasadnić przede wszystkim, czego się domagamy, co zarzucamy organowi i uzasadnić okolicznościami, które wskazują ewidentnie na przewłokę postępowania. Jeśli na przykład czekam na jakieś rozpatrzenie jakiejś sprawy przez pół roku czy przez kilka miesięcy, jest to sprawa dosyć pilna, nie mam żadnej odpowiedzi, to jest to już przewłoka postępowania. Można wtedy wysłać ewentualnie jeszcze pismo ponaglające, bądź od razu skarżyć się na bezczynność.
A w jakich aktach prawnych określone są terminy, które powinny przestrzegać organy administracji publicznej?
Jest kodeks postępowania administracyjnego, w którym to jest określone. Przeważnie należy przyjąć termin załatwienia sprawy w okresie między dwa tygodnie a miesiąc czasu.
Po tym miesiącu, jeżeli na przykład na nasze pismo urząd nie odpowiada, od razu składamy skargę.
Warto pójść i pod znakiem sprawy zapytać, co jest przyczyną przewłoki. Natomiast organ, który nie może sprawy załatwić w terminie, powinien zainteresowane osoby poinformować, z jakiej to przyczyny i kiedy ewentualnie zostanie sprawa załatwiona. Z jakiej to przyczyny obiektywnej nie może zostać załatwiona w terminie. Takie pismo jest konieczne. Nie mam pisma, które mnie informuje o przewłoce, to w tym momencie uważam, że to już jest bezczynność.
A proszę powiedzieć, czy można się domagać nałożenia grzywny na urząd właśnie za opieszałość?
Można się domagać nałożenia grzywny na urząd, można też domagać się odszkodowania, jeśli udowodnimy, że szkodę ponieśliśmy. Rzadko się zdarza, żeby organ administracji publicznej płacił grzywnę, natomiast zdarzyło się, że jednak organ wypłacał odszkodowanie, choć przede wszystkim raczej należało dochodzić tego odszkodowania w cywilnym procesie, więc jest to postępowanie dość kosztowne.
Dziękuję za rozmowę.